Ile razy słyszałaś te zdania, a co gorsze, wierzyłaś w nie całym sercem? Mity o związkach działają tak, jak cichy wirus. Wgryzają się w twoje życie, zatruwają twoje decyzje. I to, co najważniejsze, trzymają cię w relacjach, które cię po prostu ranią. Dziś biorę te zdania na warsztat, jedno po drugim. Czas rozprawić się z tym, co odbiera ci całą moc przez ostatnie lata. Zasługujesz, niezależnie od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, na wolność i miłość. Czy jesteś gotowa, gotowy stanąć do działania i obalić te mity? Gotowa, gotowy? To będzie jak zrzucenie kajdan. Bierzemy się. Jeżeli on się zmieni, to wszystko się ułoży. I bądź przekonana, przekonany. On, ona się nie zmieni. To ty możesz to zmienić w sobie, zupełnie inaczej reagując na tą osobę. Drugie. Taka już jestem, za bardzo go kocham. Nie można kogoś za bardzo kochać, a jeśli chcesz zmieniać, to tylko siebie. Trzecie. Nie potrafię odejść, bo go bardzo kocham. Naprawdę? A co z tobą? Dlaczego siebie nie kochasz? Zadaj sobie to pytanie i odpowiedz sobie, jaką masz z tego korzyść, bo zawsze mamy korzyść, gdy zostajemy w sytuacji, która nas rani, boli i pozostajemy. Nie jestem wystarczająco dobra, dobry na zdrowy związek. Naprawdę, to przekonanie jest natychmiast do uwolnienia. Jesteś absolutnie wystarczająco dobra, dobry. Nie odejdę, bo on na pewno się zmieni. Nie. Zmiany robimy w sobie. Druga osoba może się zmienić, jeżeli do tego dojrzeje, jeżeli powiększy swoją świadomość, ale to nie od ciebie zależy. Muszę być idealna, by zasłużyć na dobry związek. Idealna fizycznie, idealna w działaniu. Nie, nie musisz być idealna. Bądź sobą. Jeżeli ktoś pokocha ciebie, jaki jesteś, jaka jesteś, to to będzie prawdą. Jeżeli będziesz idealizowała siebie, idealizował siebie, niestety tak się nie uda żyć przez długie lata. Bliskość zawsze boli.
Nie, bliskość nie boli. Po prostu twoje przekonania i to, jak widziałaś, widziałeś miłość, która była najprawdopodobniej w twoim domu rodzinnym, bądź ta, z którą stykałeś się, stykałaś, będąc młodą osobą, to właśnie te przekonania przyjąłeś, przyjęłaś. Lepiej być w jakimkolwiek związku, niż być osobą samotną. Czy naprawdę związek, który odbiera ci szacunek do samego, samej siebie, godność, w którym nie ma miłości, w którym nie ma spokoju, jest naprawdę lepszy? Być może to są przekonania i wzorce, które również widziałaś, widziałeś w twoim dzieciństwie. Nie moja wina. Zawsze trafiam na toksycznych partnerów. Zawsze trafiam na toksyczne partnerki. Nie, nie trafiasz. To właśnie takie osoby przyciągasz swoją energią, ponieważ ego nadal chce ci pokazać twoje programy. Ale możesz to zmienić, gdy tylko zechcesz, gdy tylko podejmiesz decyzję. To nie ty jesteś problemem. Problemem są twoje przekonania, które tak naprawdę nie są twoje, bo przyjąłeś je, przyjęłaś, będąc osobą niewinną, bezbronną. Zacznij od ich obalenia, a zobaczysz, jak twoje życie, jak również twoje relacje się zmienią. Zostań ze mną, jeśli chcesz budować miłość bez bólu. Jeżeli chcesz budować relacje bez bólu. Więcej wsparcia znajdziesz w moim kursie, które właśnie dla Ciebie przygotowuję.